Dzień dobry, dobry wieczór, pingwiny, witam. Ostatni raz w Dark Souls Prepare to Die Edition na PC-ta. Gdyż w ostatnim odcinku pokonaliśmy ostatniego z czterech wielkich lordów i idziemy właśnie sobie powoli zakończyć grę. Idziemy, czyli przed nami jeszcze jedna lokacja, ale nie powinna być ona jakaś super długa. No, wstawaj.
No, I'm fine. I'm fine. Well and wide awake. Do not treat me like an old withering snake.
<laughs> Okej, więc nasz kolega się obudził. Możemy z nim porozmawiać.
I am pleased to see you well. Is it something urgent?
Tak, coś bardzo pilnego. Na początku rozmawiaj.
The beings who possess these souls, as the primordial, have there been?
Okej, więc teleportacja.
Very well. Then stay still for a moment.
Wracamy do naczynia władcy. Żebyśmy mogli złożyć na ołtarzu wszystkie właśnie te dusze, które zebraliśmy przed chwilą. Czyli przed chwilą. Podczas naszej wędrówki. Ołtarz Firelink. Więc idziemy poświęcić duszę. Tu odpoczywamy i ofiarujemy duszę naczyniu władcy. A, brzydka nieumarła ręka. Okej. To jest nasz mały, biedny, plugawy nieumarły. Dokonał tego. Idziemy do miejsca odpoczynku Lorda Gwyna. Tutaj widać jakichś rycerzy, którzy przed nami tu byli. A rycerze, którzy mieli go strzec. Czy wyruszyli kiedyś na wyprawę? Jezu. Ładnie to wygląda. Naprawdę ładnie. Okej. I co my tu mamy?
O mój Boże, to na tapetę mógłbym to mieć. Piec pierwszego płomienia. O Boże, to jest wszystko spalone, czyli kiedyś w całym tym jednym miejscu był jeden wielki ogień. Jeden wielki ogień pierwszego płomienia. O, zajebiste. Witaj, srebrny rycerzu. Że rycerze dalej chronią swojego króla, a my bezczelnie tu przyszliśmy, żeby go pokonać. Okej. No tak jak czytałem, w tym miejscu wlatuje już tyle minerałów. <laughs> Znaczy naprawdę w całej grze aż tyle minerałów wam nie wypadnie, co w tej końcowej miejscówce. Jeżeli na przykład chcecie grać potem na New Game Plus, to jest idealne miejsce, żeby sobie pofarmić jeszcze sekundkę. Ostatnie tam 2-3 godzinki, pozdobywać te wszystkie rzeczy, których wcześniej się nie dało zebrać. No, daj mi swoje plecki, pokaż swoje plecki. Daj mi swoje plecki, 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 plecki. Dobra, nie chcesz dawać pleców, to nie. I tak zginiesz. Chociaż walczyłeś dzielnie, kolego. Muszę przyznać. Chyba idziemy do tej wielkiej budowli przed nami. Jezu, jak to pięknie wygląda. I naprawdę pierwszy raz <laughs> kończę Dark Soulsy w końcu w życiu. Wcześniej udało mi się skończyć Demon Soulsy, gdzieś tam w międzyczasie skończyłem Bloodborne'a. Dwa razy. A teraz Dark Soulsy. Więc z Soulsów zostanie mi tylko jeszcze Dark Souls 2 do przejścia. W teorii. Tam tutaj nie ma miejsca, żeby go obiec. A, Jezu, oczywiście. Masa się tego sypie. No i wszędzie ten wszechogarniający hełm czarnego rycerza. Wszędzie ten popiół. Czyli Gwyn jak spalił swoją własną duszę, żeby poświęcić się, to aż tyle ognia wytworzył.
Aż tak długo ten ogień stąd ogrzewał cały świat i dawał mu życie. Trochę depresyjne, jak się o tym pomyśli. O, tam jest ogień. Czyli to koniec. Ruszamy na koniec naszej przygody. <laughs> Jeszcze jacyś ostatni rycerze, którzy próbują rozpaczliwie bronić swego króla. I my, Chosen Undead. Wybrany, żeby być albo przekleństwem, albo błogosławieństwem tej krainy. Rozpacz. <laughs> Co, jesteśmy gotowi? To jest takie smutne, tak swoją drogą, że już tyle w tą grę gram, że aż szkoda ją przechodzić. O, kurde, głynie. O. Zasłonię się tym skałką, żeby się doleczyć. Tak. O nie, nie. Jaki sprytny robił skoki.
Okej. No. Daj mi się wyleczyć. Nie to chciałem. Żegnaj, Gwynie. Dobrze służyłeś. Okej. Przeczytajmy sobie jeszcze opis duszy Gwyna. Myślę, że możemy tak go uhonorować. Zawiera nieprawdopodobną moc. Dusza Gwyna, Lorda Słońca i Popiołów, który stworzył pierwszy płomień. Lord Gwyn przekazał większą część swej mocy bogom i spłonął w pierwszym płomieniu. Mimo tego dusza jest bardzo potężna. Mamy teraz dwie rzeczy do wyboru, tak naprawdę. W tym miejscu już skończyliśmy grę, możemy wybrać, co chcemy zrobić dalej. Możemy albo własną duszą podpalić to ognisko i zająć miejsce Lorda Gwyna i stać na straży tego miejsca i przedłużyć żywot tego świata o kilkaset lat, może o kilka lat, tylko może tylko kilka dni. Albo odejść i zobaczyć, co nas czeka w czasach mroku. Ja odejdę, bo uważam, że nie można cały czas próbować unikać uniknionego. Czasami trzeba zrobić krok naprzód i odejść.
My lord, bless thy safe return. Let Kaathe and Frampt serve your highness. We are here to serve your highness.
Chosen Undead. Od więzienia do króla całego świata.
True dark be cast upon the world. Our Lord doth returneth.
Okej, więc to na tyle. Udało nam się, więc ukończyliśmy Dark Souls Prepare to Die Edition. Nie pokazałem wam dodatku, nie pokazałem wam dwóch opcjonalnych miejscówek. Ale całą grę skończyliśmy razem. I Soulsy coś co mają, że człowiek się irytuje, wkurza, ile razy ja się natknąłem na Bloodborne'a albo tutaj na Seta. Kiedy mieliśmy podserię, to doprawdy żałosne. Ale jednak się udało i chciało się zawsze mi wracać do tej gry. Czekam na Dark Soulsy 3, trójkę, które wyjdą 12 kwietnia, 15 w Polsce. I postaram wam się też pokazać tą grę. Jeszcze nie wiem jak, bo będę kupował na PlayStation, więc tam nagrywanie takiej długiej serii jest bardzo utrudnione. Ale może jakoś w formach też live'ów będę wam to pokazywał. No zobaczymy, jeszcze mam trochę czasu do tego. No bez bądź dziękuję, że jeżeli ktokolwiek wytrzymał przez całą serię i oglądał wszystkie odcinki, to naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Świetnie się bawiłem, mam nadzieję, że chociaż też się odrobinę bawiliście dobrze ze mną, oglądając tą serię. Co jeszcze mogę powiedzieć? Wiem, jak po wrzuceniu tego ostatniej części wrzucę też link do bardzo dobrego filmu objaśniającego całą fabułę, gdyż de facto nie czytałem tutaj wam wszystkich opisów przedmiotów, nie pokazywałem wszystkich miejsc, starałem się mniej więcej coś tam tłumaczyć i swoje własne opinie wypowiadać na temat tego, co się dzieje, ale no, zrozumienie całej tej fabuły to naprawdę trzeba by 3-4 razy przejść tą grę i wszystko, wszystko sprawdzać, każdy kąt, każdy przedmiot znajdować, każdy opis czytać. No i nie czuję się na siłach, żeby wam takie coś pokazać, więc dam wam na Facebooku link do filmu, który naprawdę bardzo dobrze wyjaśnia całą fabułę i myślę, że wszystko zrozumiecie, co się działo. I będzie też łatwiej wam ten film oglądać, jak już znacie te miejscówki, które wam pokazywałem w czasie swojego przejścia. Więc jeszcze raz dziękuję za to, że oglądaliście całą serię, za to, że byliście ze mną. Świetnie się dla was filmy nagrywało. I do zobaczenia w czasie jakiejś innej serii, trzeba będzie coś nowego wymyślić, więc na razie pingwiny, trzymajcie się i do usłyszenia przy innej okazji.